Cześć wszystkim, witam Was na kanale Rizzer w kolejnym odcinku gry Ark Survival Evolved dotyczącym update'u numer dwieście pięćdziesiąt siedem. Dzisiaj dalsze losy Rizzera i bossów. Dzisiaj będziemy walczyć ze smokiem. Ostatnio pokonaliśmy King Konga, który niestety pokonał mnie dwa jeden, także jest dwa do jednego. King Kong tutaj miał dużą przewagę nad nami, a dzisiaj smok, który będzie miał przewagę jeszcze większą, dlatego postanowiłem się nieco lepiej przygotować, chociaż nie wiem, czy mi to wszystko pomoże, bo będziemy dzisiaj spożywać takie zupki, które nam powinny trochę pomóc tutaj w statystykach naszych, zadawaniu damage'a i tak dalej. Przede wszystkim będzie tam też gorąco, więc musimy zwrócić uwagę na to, jaki mamy ekwipunek, albo możemy też sobie zrobić taką zupkę wcześniej, ugotować w garnku, żeby nasz organizm nie potrzebował aż tyle wody. Idziemy dzisiaj w tym samym składzie, czyli dwa spinozaury, jeden dzik. Problemem oczywiście może być to, że nie mamy nic do latania. No i, no i na pewno smok jest sil-, najsilniejszym bossem z tych wszystkich trzech. Pamiętajmy też, że on tworzy pteranodony, które będą nas atakować, i dimotrodony, które nas będą atakować, więc już teraz nie będę mógł sobie siedzieć spokojnie na grzbiecie spinozaura, strzelać do tego smoka w momencie, kiedy on będzie walczył z innymi. Tylko będziemy musieli walczyć przede wszystkim z tymi dimotrodami, dim-, dimotrodonami, które będą atakowały mnie. Także nie wiem, jak to wszystko wyjdzie, ale zapraszam Was do oglądania. Mam nadzieję, że Wam się będzie oglądało. Także na pewno skomentujcie, zasubskrybujcie kanał, dlatego że w następnym odcinku idziemy do wulkanu. Idziemy do wulkanu endgame robić, proszę Państwa. Zobaczymy, co jest w tym wulkanie, bo wiem, że w wulkanie jest odpowiedź na wszystkie pytania. Co robimy na tej wyspie, dlaczego się tutaj znaleźliśmy, dlaczego powstał taki, taka wyspa, dlaczego my jeździmy na dinozaurach, co to jest za kosmos. Także dowiemy się tego już niedługo. Kliknijcie też dzwoneczek przy tej subskrypcji, komentujcie, dajcie znać, jakieś może macie rady z walkami, z bossami, na przykład co zrobiłem, możecie pisać z Megapithecusem, jakie macie swoje pomysły, czyli z King Kongiem albo ze Smokiem. No i my lecimy, będziemy go zaraz przywoływać. Muszę jeszcze tylko tutaj dorzucić artefakty, bo zapomniałem o nich. No i słuchajcie, przyznaję szczerze, że się nieco boję. Myślę, że będzie, że będzie ciężej jeszcze niż z King Kongiem. E, tak, zapomniałem o tych zupkach, słuchajcie. Musimy wypić sobie zupki. Każda nam daje jakiś inny bonus. No tutaj teraz mi się on nie wyświetla. E, no dobra, nie wyświetla się, ale one dają mi... Niektóre dają większy damage, inne dają, że będę mniej potrzebował wody, mniej będę potrzebował jedzenia i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj te statystyki nam się troszkę pozmieniają. E, I teraz tak. trzy, cztery. O, jeden daje mi jeszcze Night Vision, co jest w ogóle hardkorowe. E, zapomniałem już o tym i słuchajcie, lecimy.
I proszę Państwa, Gamma Dragon. Pamiętajmy, że nie możemy... Gamma, to jest gamma zero, słuchajcie, ustawiona, także będzie trochę jasno, ale pewnie jak tam przybędziemy, najwyżej dam gammę na jakąś minusową, bo, bo rzeczywiście może jasno. Pamiętajmy, że nie możemy być na żadnym dinozaurze siedzieć, musimy być na piechotę w momencie, kiedy się teleportujemy. Bardzo ładnie to wygląda. Ale będzie hardcore. A, i w ogóle jeden z tych, z tych rodzajów jedzenia. O, holy shit. Jeden z tych rodzajów jedzenia zmniejsza nam. No to widzicie, jaki błąd gry. Ja już teraz przegrałem w tym momencie, bo nie mogę się ruszyć żadnym spinozaurem. Szybko, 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 szybko. No kurde, chodź, jeden tutaj chodź. No, bo i kurde, no i one się nie mogą ruszyć. No ludzie. A ten już sobie lata tutaj. No to ładnie. Pograne mam, pograne mam. No ruszyć się! What the hell? No i co? Na dziku będę, kurde, no po prostu. <laughs> Co to za gra jest? No jesteśmy, jest też dzik, który stchórzył, no po prostu. Dzik, na dziku się zawiodłem. Muszę przyznać, że na dziku się zawiodłem, chociaż jako jedyny na początku <laughs> chciał walczyć z tym smokiem. E, no trochę dziwna sytuacja, wam powiem. Czekajcie, robimy tak, robimy tak. E, smok nam uciekł, także nie mam z niego trofeum. Możemy spróbować jeszcze jedną walkę, ale ona myślę będzie wyglądała tak samo. Poczekajcie chwilkę. Słuchajcie, stwierdziłem, że podejmiemy tą walkę jeszcze raz ze względu na, na to, że tam się wszystko poblokowało. Dzikiem nie zabijemy na pewno smoka, mimo że dzik jest naprawdę bardzo dzielny. E, to nie damy sobie rady, więc jeszcze raz odbędziemy tą walkę, żeby było w miarę normalnie. Wszystko jest przygotowane. E, no i spróbujmy, spróbujmy z nim zawalczyć. Mam też te wszystkie miksturki e, przygotowane nowe i Gamma Dragon. O kurde, widzicie, muszę jeszcze poczekać cztery minuty, także byryby, za chwilkę zrobimy sobie drugą walkę. Dobra, słuchajcie, minął czas. Mam nadzieję, że nie minął czas dla mnie i będziemy mogli... No strasznie coś tutaj nie można trafić tym. Może tak specjalnie, żeby ktoś przypadkiem nie, nie kliknął. Dragon, Gamma, przenosimy się do walki z tym potworem.
No bo potwór w końcu. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda, wszystko ładnie. Zaraz napijemy się każdej zupki. Mam nadzieję, że teraz bez... O kurde, Spino! Mam nadzieję, że jego głowa, jego głowa jest najważniejsza, bo on będzie nią gryzł, także mam nadzieję, że jego głowa nie została gdzieś na zewnątrz. Ale chyba zrobiłem tutaj fail. Coś mi się wydaje. Koniec. Jeden. No nie, no kurde, co jest, ludzie? Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, pum! Lecimy z dzikiem! Dziku, wyznacz nam trasę walki! Spinozaury atakować do ataku! Spinozaury! Wiecie co? W takim momencie kopulować to jest niedopuszczalne. Bijemy się ze smokiem. Tutaj dzik się poświęca za całą drużynę. A one, patrzcie co robią, no. Po prostu żenada. Po prostu żenada. Smok już lata nad głowami. Ja nie wiem, co my teraz zrobimy. Nie mam pojęcia. Ruszać się! Do ataku! O, o! Dziku, chowaj się, chowaj się! Czemu się nie ruszasz? Spinozaury! Spinozaury do ataku! Nie, no kurde, masakra. Przecież to już z rok czasu jest prowadzony ten smok i ta arena. No przecież to jest niemożliwe. Co tu się dzieje? A wyobraźcie sobie, że idzie ekipa dwadzieścia spinozaurów mają. <laughs> I wszystkie tak samo. Ja nie wiem, ja nie wiem, co to będzie teraz. Czas. Coś mi się zniszczyło. Ga- gacie mi zdjął. Normalnie nie. No kurde, co to ma być? O, pteranodony atakują. Dobrze, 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 dobrze. Gryźć, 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 atakować. Nie, nie mnie. Nic nie widzę. Gdzie jest smok? Tylko jego cień widać. Siadaj, smoku. Idziemy się tam zająć tym wszystkim. Proszę atakować. Chyba nie ma Dimotrodonów? Albo nie wiem, nie patrzyłem. Może gdzieś jest napisane. Smok już osadzony. Ruszać się, ruszać się. Kurde, co się dzieje? No co to, co to za gra jest? Ja pierdzielę. Ja nie wiem, co to jest. Co to, co to ma być? Nie, smok jest nade mną. W ogóle beznadziejnie. Do ataku wszyscy! Do jasnej cholery. Atakować! Ja myślę, że to będzie lipa. Guziec tylko atak... Guziec też nie atakuje, nikt nie atakuje. Spinozaur drugi numer dwa nie atakuje. Ja jestem już bez spodni.
Spinozaur tamten jest zablokowany po prostu, nie? Tu jest problem. Ruszyć się chcę, ruszyć się, przepuść mnie, przepuść mnie. Holy shit. Co to za walka? Gdzie jest? Czy drugi spinozaur już atakuje? Wydaje mi się, że guziec tam ee, cierpi. O, ale ja mam mało życia, kurde, jak ja mam cię uleczyć teraz? Dobra, super. Spinozaur do boju. Nie, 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 ty na pasyw miałeś być. O kurde, po mnie. Patrzcie, teraz jaki będę miał rozrzut mały. Nie mam w ogóle rozrzutu dzięki temu, że yy, zjadłem tego steka. Tamten spino nawet nie atakuje, kurde. Dawaj do mnie. Nie! Wiecie co? Jak on nic nie zespełni, to może jeszcze tutaj to przeżyje. Spinozaur, czy uciekasz, masz mało życia? Dobrze, rozumiem, rozumiem, ciężka sytuacja. Spinozaur was killed. Rider. O kurde, ty, wszystko w rękach dzika. Mi się też amunicja kończy. Nie mam już amunicji. Będzie po... O, man. Spino. I dziku. Dzik będzie musiał nas wykierować, bo po prostu mam nadzieję, że ten dzik to prawdziwy Izak i tą rozgrywkę podniesie nam. I co teraz ja mam zrobić? Słuchajcie, co ja teraz mam zrobić? Wow! Nie! Nie! Nie, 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 proszę mnie nie blokować. Wow, tu gorąco jest. A, tu gorąco! <laughs> O kurczę, no słuchajcie. Au. Yy, myślę, że gdyby nie to, że tam się pobugowały te spinozaury, to to by w ogóle inaczej by, by przebiegło. Hmm. I co teraz, proszę Państwa? Robimy podejście trzecie w takim razie. Tym razem, yy, tym razem wezmę troszkę inne jednostki. Nie wiem, czy warto brać spinozaura. Eee, także zaraz pomyślę. Na pewno dzik. Na pewno dzik. Myślę, że mamut. Dzik, mamut. No zaraz zobaczymy. Ryby. Lecimy, proszę Państwa. Jeden mamut, jeden dzik, jeden T-Rex. Zobaczymy, co teraz się wydarzy. Mamut, mam nadzieję, będzie tankował. Ja mam troszkę więcej amunicji. T-Rex będzie używany w ostatniej chwili. Dzik ma leczyć mamuta. Eee, także zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie. Niedużo zabrakło w poprzedniej. Może gdybym atakował tym spinozaurem zamiast strzelać, to może i by się udało, ale no, to mam nadzieję, że teraz się nie zablokują mi te dinozaury. Od razu idziemy na środek, jeżeli się będzie dało. Widzicie, o i dzik jest. T-Rex jeszcze leci.
T-Rex też jest, dobra, to idziemy wszyscy. Idziemy od razu na środek. Yy, dzięki temu będę miał minimalną pewność, że tam się nikt nie zablokuje i tak dalej. Więc wychodzimy sobie tutaj szybko na spacer. Mamut już się zablokował. Kocham tą grę. Idziemy? Mamut, dzik, wszyscy są. Dzik to tutaj zapierdziela. Dzik chętnie do walki. Dobra, smok lata. Mamut gotowy, wszyscy gotowi? To teraz proszę stać tutaj i czekać. Mamut, ty masz odbierać wszystkie ciosy. Tak? Czy to jest jasne? Dobra, wkurzyłem go. Uciekaj. No i T-Rex, słuchajcie, nie ma zamiaru zawracać. Dobrze, że są te krawędzie, bo normalnie to, to bym pewnie często spadał. I co, koniec walki, tak? Zostaw mamuta w spokoju! Chodź walczyć, cieniasie, chodź na ląd. Zapomniałem zupek wypić. Chodź, chodź. I te pteranodony dziwne odgłosy teraz wydają. Boże, jak jakiś tacy, tacy upośledzeni ludzie jacyś, nie? Dziwne. O, są te dimotrodony. Pteranodony, dimotrodony, wszystko jest. No, ja już dostałem bułę. Gdzie jest dzik? Mamuta atakować. Mamut jest tutaj od tego, żebyście go atakowali, nie T-Rex. Mamut, do boju, dawaj. Smok na glebie, smok na glebie, atakować smoka. Atakować smoka do ataku! Mamut, kurde, co ty, co ty robisz? Gdzie jest dzik? Czemu dzik spierdziela? Dzik to miał być tutaj nasz boss. To miał być bohater, a on ucieka. Dobrze, mamut. Mamut tam zapierdziela, tylko mamut ma zero mili damage dodane, więc T-Rex, musisz mu pomóc. Dawaj go, po nogach. Klepiemy dziada, schodzi mu, schodzi mu. Gdzie jest dzik? Gdzie jest dzik? O kurde, mamut jakie ma już obrażenia, on miał sto tysięcy życia. Co się dzieje? Gdzie jest... Gdzie jest dzik? Bez dzika nie dam rady. What the fuck?
Bez dzika nie ma szans. Słuchajcie, to będzie dętka. Dzik uciekł, ale przyznacie, że dzik uciekł. Ja nie wiem dlaczego. Dzik, kurde, miałeś nas leczyć. Trzeba brać więcej dzików, żeby przynajmniej jeden został na polu bitwy. Oh, fuck, uciekam do dzika. Gdzie on jest? Maniek tam nie żyje już pewnie. Dzik! A ty się tu schowałeś? Jak? Dlaczego? Ty miałeś tam leczyć. No i już, o, i po mamucie. Widzisz, to twoja wina jest. Jesteś odpowiedzialny za niego. Lecz, kurde! Lecz! Czemu on nie leczy? Lecz! Dobra, leczy, coś leczy, ale ja już nie żyję, no. To co z tego leczenia, jak ja się nie mogę obrócić tutaj nawet. Gorzej niż w poprzedniej walce jeszcze wyszło. Że tym razem następna walka to biorę same T-Rexy czy coś, no. Bo po prostu masakra, nie? Lecz! Lecz teraz! O, już patrzcie, T-Rex umiera, no. Właśnie. Ja też. Wow! Dzik, zawiodłem się na tym dziku. Może gdyby nas leczył. To byłoby inaczej. O matko. Słuchajcie, przed chwilą mi skraszowało grę. Za dużo po prostu chyba walki z bossami. Eee, ogólnie po crashu zawsze jest tak, że tracisz wszystkie artefakty i tracisz wszystko, co to było w tych terminalach wstawione, także się trochę zdenerwowałem teraz. Tym bardziej, że, że trzeba było... Eee, no, tym bardziej, że tutaj na szczęście cofka jakaś była, ale no, wszystko trzeba było od nowa robić. Ale oczywiście i tak, jak się przeniosłem, to wszystko było zbagowane i teraz też się tego spodziewam, żeby wszystko było zbagowane. Ja jeszcze teraz sobie tak zawołam, może się odbagują w tym czasie? Nie, tam dupa, się nie odbagują, po co mają się odbagowywać? Już nawet dziki teraz są zbagowane. No nie wiem, słuchajcie, jak mam to zrobić, nie? Nie mam pojęcia, jak mam to rozegrać. Dziki idą, dobra, dziki idą. No ale na dzikach y, ja nie wygram tej gry. Trzeba e, strzelić w niego. To wtedy one się ruszą chyba, nie? Tak, średnio się ruszyły, mówiąc szczerze. O, i ja nie mam wody, także jest pograne. Słuchajcie, nie mam wody. Co ja mam teraz zrobić? No, cofnęło mnie bez wody po prostu.
Ciekawe, skąd ja tutaj wezmę teraz wodę, nie? Pewnie zdechnę od wody, tak to się skończy, słuchajcie. Czy wy się naprawdę nie możecie ruszyć? Żaden. Żaden się nie może ruszyć. Ktoś ma jakiś pomysł? Rok czasu. Rok, od, od roku jest smok wprowadzony, bo on nawet tutaj też nie strzela. Jak on... O, dobra, słucha, super. I do ataku wszyscy normalnie. No nie, znowu się te T-Rexy... Ale ta gra to jest irytująca sprawa. Muszę, muszę powiedzieć, że nienawidzę jej momentami tak bardzo. Tak bardzo. Te dziki mnie blokują, nie mogę się ruszyć. Błędy nienaprawione, ale pewnie dodawajcie nowe kontenty, róbcie endgame, mimo że błędy są nienaprawione, takie jak poruszanie się jednostek dinozaurów. No po prostu to jest tak irytująca rzecz, że... że masakra jakaś. No i teraz tak, ten smok sobie tam pewnie gdzieś wyląduje, a moje jednostki nie będą mogły się stąd ruszyć, tak? Bo to jest tak zrobione. Patrzcie, co one w ogóle robią. One jakby idą w jakimś kierunku, który jest nieokreślony bliżej i ja znowu jestem zbagowany, także uwielbiam tą grę po prostu. Dziki teraz marnują leczenie, które jest zbędnie zrobione i wszystko inne jest tutaj na dole, tylko T-Rex będzie atakował ten jeden i ewentualnie mój zaraz. Mnie dziki nie będą leczyć, ja zaraz zemdleję, bo nie mam wody, to jest akurat mój błąd, ale yy, inne błędy są oczywiście winą błędów gry, tak? Ja się patrzę, nie mogę ruszyć, no. Trzy minuty minęły, trzy minuty minęły, a moje dinozaury są nadal na dole, moje jednostki, które mają tutaj pomagać, tak? I te mamuty już się stamtąd nie ruszą, bo one widzą tego smoka i one chyba, że dam je na pasyw ewentualnie. Yy, ale właśnie straciłem T-Rexa, tak? Patrzcie, co robią mamuty. I wy mi powiecie, że ta gra ma premierę za miesiąc, nie? Największy błąd tej gry, który mnie najbardziej zawsze irytował, czyli właśnie to, że te dinozaury się blokują, jest cały czas nienaprawiony. Ile ten smok ma życia? Dużo jeszcze. No dobra, ale już coś tam, jakaś walka przynajmniej się toczy. Ja pewnie zemdleję, no. Pierdoła jestem z tym.
Z tą wodą. Bez kitu, jak zemdleję, to pewnie zginę, nie? Ale patrzcie, jak tutaj ładnie już cisną. Może damy radę, może damy radę. Myślę, że te dziki tutaj dobrze będą leczyć. T-Rex tam dobrze bije i te mamuty pomagają. Mamuty są wylewelowane w e, życie i w damage. A smok... A dobra, już wiem, o co chodzi, bo druga sprawa jest taka, że smok się zbagował, ponieważ on jest na górce i on stoi w ten sposób. I chyba też jego damage nie dochodzi do końca, tak jak powinien. Także jeżeli wygram tą walkę, to, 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 to przez, przez, tego, przez ten błąd, ale w zasadzie to przegrałem ją wcześniej przez to, że, że był też błąd, tak? No i dobra, jakoś tam daliśmy radę. Ale dziwnie, jakoś poprzednie rundy były takie trudne, a tutaj tak łatwo poszło. Ten T-Rex to w ogóle wygląda jakby nieruszony. No to w ogóle nieruszony, jakby ten... Nie wiem. Jakby w ogóle nie był... Jakby ten smok w ogóle damage'a nie zadawał. Właśnie, czekajcie jeszcze. Ważna sprawa. Aha, to tu stoisz i ja tego już nie podniosę, tak? No to ładnie. No to ja już nie mam tego i zaraz zginę, jak będę na tym T-Rexie stał. O, dobra, mamy to. No i zobaczmy teraz, czy się przeniesiemy z powrotem. Nie była to jakaś ciężka walka, ale tak po prostu irytujące jest to, że te dinozaury yy, dwa lata po, po powiedzmy no, po wprowadzeniu tego early access i yy, cały czas jest ten błąd, że one się blokują tak, że się nie mogą ruszyć, to jest masakra. A już nie mówiąc o tym, że teleportują się wszystkie dinozaury w te samo miejsce, to przy... pamiętacie Manticore? Jak miałem dziesięć wiwern, to samo było. Wiem, że jest bardzo jasno, ale... O, wow. Patrzcie, co tam się stało. Muszę wam powiedzieć tak, muszę wam powiedzieć, że na dzisiaj ja mam dość. Ja na dzisiaj mam dość, także dziękuję wam za oglądanie. W następnym odcinku będzie endgame, czyli pokażę wam pokażę wam to wszystko, co jest w tym endgame'ie, co jest na wulkanie. Także idziemy do jaskini wulkanowej, ponieważ będę już miał wszystkie te trofea, które są wymagane do tego, żeby tam wejść. Nie wiem jeszcze, jak tam wejdę, myślę, że dzika tam wezmę, bo tam pewnie nie można wejść z czymś większym. Nie wiem, czy tam są jakieś dinozaury, nie wiem, czy tam jest jakiś boss, czy tam z czymś będziemy walczyć. Także zobaczymy, jak to będzie. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Bardzo irytujący odcinek ze względu na te błędy gry, które tutaj ewidentnie po prostu widać i nie są, nie są naprawione od dwóch lat ponad, bo lepiej dodać, wiecie, nowy gatunek, jakąś osę, Czy lepiej dodać jakąś mrówkę, która jest irytująca, niż naprawić to, że te dinozaury nie mogą ze sobą chodzić. Myślę, że oni mają to kompletnie w dupie, bo nigdy nie było ani jednego update'a, który miałby to naprawić. Nigdy nie było update'u, który powiedział naprawiamy to i to. Także nie wiem, co dalej o tym myśleć. A dzisiaj to wszystko, także zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek. Zapraszam Was też do następnego odcinka, w którym będzie ten endgame. Dzięki bardzo za oglądanie i pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.